Dzień dobry, przedstawiam Państwu Mercedesa E sześćdziesiąt trzy A M G. Samochód z dwa tysiące osiemnastego roku, z polskiego salonu, od pierwszego właściciela, bezwypadkowy, bezkolizyjny. Na całym aucie mamy oryginalną powłokę lakierniczą. Auto z przebiegiem dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy kilometrów jest zachowane w idealnym, w rewelacyjnym stanie. Prezentuje się fenomenalnie. Ten samochód na bieżąco był serwisowany tylko i wyłącznie w A S O. Ma wzorową historię serwisową i naprawdę prezentuje się rewelacyjnie. Mamy tutaj pakiet Night, więc, e, kilka dodatków jest w czarnym kolorze. Zobaczcie, reflektory, inteligentne reflektory L E D-owe Multibeam. Mamy kamery trzysta sześćdziesiąt stopni, więc mamy kamerę z przodu, pod lusterkami oraz z tyłu. Mamy tutaj dwudziestocalowe felgi. Wszystkie felgi są w idealnym stanie, nie noszą żadnych śladów uszkodzeń. Oczywiście, e, model E sześćdziesiąt trzy, czyli pod maską silnik V osiem, cztery, cztery litry biturbo o mocy pięćset siedemdziesiąt jeden koni mechanicznych. Myślę, że tutaj nikt nie będzie narzekał na, e, brak mocy. Oczywiście w samochodzie mamy napęd cztery matic, kamerki pod lusterkami. W tym egzemplarzu mamy panoramiczny dach. Zobaczcie. Na tym samochodzie są założone świeżutkie opony. Akurat na tylnych, y, kołach jest D O T dwa tysiące dwudziesty pierwszy, natomiast na przednich jest dwa tysiące dwudziesty drugi rok.
Oczywiście charakterystyczny układ wydechowy dla serii sześćdziesiąt trzy A M G, potężne końcówki, tutaj akurat w czarnym kolorze. Mamy taki spoiler, który nadaje nam tutaj charakteru tej sylwetce. W naszym egzemplarzu mamy standardowy układ hamulcowy. Nie ma tutaj ceramiki. Oczywiście samochód ma felgi A M G. Jak na prawdziwe A M G przystało. Model E sześć trzy charakteryzuje się tym, że mamy takie potężnie nadmuchane błotniki z przodu. Naprawdę są okazałe. I charakterystyczne garby na masce. W tym egzemplarzu mamy również head-upa. Oczywiście jest asystent martwego pola. Mamy komfortowy dostęp Keyless Go. Ten samochód jest naprawdę bardzo dobrze, ale to bardzo dobrze wyposażony. Jestem pewny, że <laughs> nie uda mi się przedstawić Państwu wszystkich, wszystkich, całego wyposażenia, ponieważ list, lista jest bardzo długa, ale chociaż pokrótce spróbuję coś tutaj wspomnieć. Zobaczmy, jak tutaj prezentuje się wnętrze. Całość wnętrza jest obszyta taką jasną skórą, tapicerką skórzaną. Fotele w wersji Comfort. Może sobie odrobinę ściszymy. Oczywiście mamy oświetlenie ambiente z możliwością zmiany koloru według, według gustu i uznania. Mercedes słynie z tego oświetlenia i robi to bardzo dobrze. Świetny klimat Tworzy to we wnętrzu auta. I co my tutaj mamy? Mamy fotele podgrzewane oraz wentylowane. Fotele są z pamięcią, oczywiście są elektrycznie regulowane zarówno kierowcy, jak i pasażera. Oczywiście jest to e, pamięć, która jest powiązana również z ustawieniem kolumny kierowniczej. Kolumna kierownicza jest e, również regulowana elektrycznie, nawet jest tutaj podgrzewana kierownica, więc zapisując sobie ustawienia fotela, zapisujemy sobie również ustawienie i lusterek, i kierownicy. Mamy nagłośnienie Burmester, mamy elektrycznie podnoszoną klapę bagażnika. Oczywiście lusterka są elektrycznie regulowane i składane. Zobaczcie, mamy tutaj podświetlane progi, a raczej nakładki progowe z napisem A M G i są one jeszcze zabezpieczone fabryczną folią. Samochód z dwa tysiące osiemnastego roku i zobaczcie, w jakiej kondycji są te fotele. Tutaj nic nie jest zużyte. Prezentuje się wszystko rewelacyjnie. Samochód był bardzo, ale to bardzo szanowany. Jest super zadbany. Mamy tutaj asystenta pasa ruchu, asystenta układu kierowniczego. Mamy e, roletę elektrycznie podnoszoną z tyłu. Akurat w tym momencie ją opuszczam. Jest tutaj poduszka powietrzna na kolana kierowcy. Deska rozdzielcza również jest obszyta tapicerką skórzaną. Mamy tutaj oczywiście aktywny układ wydechowy. Jest również pneumatyczne zawieszenie. Tych funkcji jest bardzo, ale to bardzo dużo.
W naszym egzemplarzu mamy aktywny tempomat, mamy również limit prędkości. Oczywiście kierownica jest z łopatkami. Jak już wspominałem, jest elektrycznie regulowana oraz podgrzewana. dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy cztery kilometry dokładnie. Kamery trzysta sześćdziesiąt stopni. Jest tutaj bezprzewodowe indukcyjne ładowanie oraz złącze multimedialne U S B C, U S B zwykłe. Tutaj również mamy złącza oraz miejsce na kartę S D. Mamy tutaj pilota do bramy garażowej. Oczywiście panoramiczny dach. Niech nam chwilkę silnik popracuje, chociaż on już w tej chwili ma odpowiednią temperaturę przynajmniej wody. Później go troszkę posłuchamy. Z tyłu fotele są, raczej kanapa jest podgrzewana. Mamy tutaj też manualnie wyciąganą roletę taką od boku. Mamy oczywiście Isofix. Tutaj też jest możliwość regulacji temperatury oraz mamy ładowarki U S B. Podobnie jak i z przodu, tutaj kanapa nie nosi żadnych śladów zużycia. Mamy tutaj nawet poduszkę powietrzną dla pasażerów tylnych siedzeń.
Podnoszona elektrycznie, czy składana elektrycznie klapa bagażnika. Tutaj mamy taką skrzyneczkę mercedesowską pod spodem. Nie wiem, czy mi się uda to wyciągnąć teraz, ale tutaj jest, o, mamy tutaj zestaw naprawczy do kół. Zobaczmy, jak prezentuje się to od strony pasażera. Zobaczcie na te, na ten fotel. Mimo że jest tutaj jasna, beżowa tapicerka, to wszystko prezentuje się rewelacyjnie. Nie jest zabrudzona, nie jest powycierana. I do tego to klimatyczne oświetlenie. Wszystko pięknie się prezentuje. Tak jak wspominałem, również tutaj mamy wentylowane, podgrzewane fotele z pamięcią. I co najważniejsze, posłuchajmy, jak brzmi nasz Mercedes. cztery litry V osiem Biturbo, pięćset siedemdziesiąt jeden koni. I posłuchajmy, co tutaj się dzieje. Oj, zdecydowanie bardzo się tutaj dzieje. Samochód w tej chwili stoi, a proszę sobie wyobrazić, co się dzieje, kiedy ten silnik jest pod obciążeniem i kiedy jedziemy tym samochodem. Wtedy zdecydowanie jeszcze mocniej słychać tutaj strzały z tego wydechu. Oczywiście można przerzucić sobie w tryb komfort. Wtedy jest zdecydowanie ciszej. Mniej na pewno rzucamy się w oczy <laughs> albo i w uszy osób, które mijamy po drodze. O, w, w trybie komfort strzału z wydechu już nie słychać.
Nie da się ukryć, że Mercedes E sześćdziesiąt trzy A M G to klasa sama w sobie. Moi drodzy, podsumowując, mamy Mercedesa z dwa tysiące osiemnastego roku, z polskiego salonu, absolutnie bezwypadkowy, cały w oryginalnej powłoce lakierniczej, z przebiegiem dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy kilometrów. Samochód serwisowany tylko i wyłącznie w A S O. Ma czystą, klarowną historię serwisową i tutaj w tym samochodzie nie ma się do czego doczepić. Jeżeli chodzi o pełną specyfikację, a która jest naprawdę długa, odnoszę Państwa standardowo do, odsyłam Państwa do naszej strony internetowej w w w kropka samochody z klasą kropka p l. Tam znajdziecie wszystkie niezbędne informacje na temat tego samochodu oraz, e, obszerną, bardzo szczegółową galerię zdjęć. Z mojej strony na tą chwilę to wszystko. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i pozdrawiam serdecznie.